Weź mnie jeszcze raz zaproś.
Ale mnie?
No? Czekaj, chyba że...
Dobra, weź spróbuj jeszcze raz.
Okej. A teraz chyba.
O, o, o.
Aha.
Zagraj w grę. Muszę czekać.
Weź mnie jeszcze raz.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Patrz, jakim jestem orłem.
Ale kurde, orzeł! Orzeł! Ty się ugotujesz w tym swetrze, orzeł!
Orzeł. Orzeł. Orzeł.
Wypierdalaj.
Orzeł. Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
Eee...
No. Wybrałem orła, bo jest polski, szybki i silny.
<laughs>
Orel. Nie, no ja nie jestem żółty, ja nie mam ochoty. Nie.
A będziesz gotować i sushi, to będziesz dobry.
Miejsce Jacka.
Tak, ja e, będę tego. E, pies gotowa dla pana. Piesek, piesek, pyszna. Pyszna piesek.
Nie no, ja biorę tego. On jest najlepszy.
Ja nie mam tego na wózku.
A, rekin, shark, tu, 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 tu.
Dobra, startuj, a nie tam się
To mówcie jak...
Szczurek nie, szczurek nie, bo
przebierasz.
No bo jeszcze, jeszcze ktoś wybiera.
to dla szczurka. Ja.
A, dobra, dobra.
Taki fajny typek.
<laughs>
To...
<laughs>
Nie
<laughs> Ale
Jak
mogę z tego
pie...
rower wygląda.
czasu w ogóle.
Takie włosy jak rower, zęby jak rower, wszystko.
<laughs> Robcio, robcio, o kurde.
<laughs> Dobra. Robert z nami gra. No i nie. Nie, instruktaż. Nie wiem, czy my to zrobimy.
A,
Nie wiem, trudne to będzie.
Ta gra jest oparta na faktach.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Zmieniono jedynie wszystko.
Weź to skipuj.
No dobra.
Chociaż nie, dobra, możemy czytać.
Nie, bo tego... Wreszcie!
Wreszcie.
Tak długo czekałem na ten moment.
Narwajcie.
Zadaliśmy sobie tyle trudu, by zdobyć kulinarnego Nobla. Kevin, spójrz tylko... Co? A, oto słynny nekromi... Mniam, mniam ikon.
Mniam, mniam, icon.
Kuba, możesz być psem.
Dobra.
<laughs> Co?
Ke? Hał.
Co masz na myśli, mówiąc, że to niebezpieczne? Nie wygłupiaj się. Ta książka zawiera sekretny przepis na osiągnięcie mistrzostwa w gotowaniu. W wielkiej misce rozpuść cukier w ciepłej wodzie, a następnie wymieszaj z drożdżami. Pozostaw do wyrośnięcia, aż drożdże zaczną przypominać gęstą, kremową pianę.
Miał.
<laughs> Miał. Dodaj sól i olej, a następnie dodaj mąkę. Ugnieć ciasto i przykryj wilgotną ściereczką.
Pozostaw do wyrośnięcia. O kurwa, to zombie.
O, o, Jezus Maria.
O ja pierdolę.
Jezu, jakie straszne, o Boże. O Boże, o Jezu. Rośnie, rośnie, aha, he?
Drożdżo zombie! Aha, aha, he?
Aha.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, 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 to nie tak miało być. To niemożliwe. Drożdżo zombie.
A.
<laughs>
Atakują.
A.
Trzeba jak w Dying Light'cie.
O.
Tak, z rurki.
Z rurki. Gaz rurka.
Jak moi na, jako moi najlepsi kucharze, a przynajmniej ci, których mam akurat pod ręką, spróbujcie zrobić wszystko, co w waszej mocy, aby ich pokonać. Wyglądają na wygłodniałych, przygotujcie się. No, z czarnym jestem.
Dobra, i co, i co tu się kurwa robi?
I robimy ciasto.
Gotuję się.
Yy.
Eee...
Masz, ty musisz to pokroić.
Jak tu się kurwa kroi?
Eventually.
Podnieś, siekaj.
Po co to, po co to?
A lewy kontrol, kurwa. Dobra.
Co za gówno? Kurwa.
<laughs> Czemu tutaj jest ogórek? Nie potrzebujemy ogórka.
To co my chcemy?
Dajcie mi pomidorka. I ogórka.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra, ty też wypierdalasz.
<laughs> No to... Po co nam to?
Pomidor.
Ogórek, znaczy pomidorek, pomidorek.
Ja pierdolę.
No ty debilu, no co ty wy... A nie, dobra, bo to... Okej.
Dwa pomidory. Anżynki.
A bo tu w ogóle pod czymś można... A pod B można było daszować.
O, kurwa, krój to no. Jebany. O.
A, bo ty możesz nam dać.
No.
Oj.
O, kurwa.
Pod mysko.
Czemu mamy ciągle półtorej minuty? O to tu chodzi.
No bo my jesteśmy słabi.
No ale, aha. No.
O, pomidor.
O, ogór.
Wy mądrzy jesteście. O kurwa, ile tego jest? Dawaj mi to. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. No co to jest? Wypierdalaj tą kapustę, może coś pomidorki jakieś.
<laughs> Pomidorki daj!
No nie, o nie, o nie, bo jestem <laughs> Robertem.
<laughs> O nie, czas, czas.
<laughs>
U, u, pomidorki. Daj pomidora. O, prędko.
Aj, pomidora, kurwa.
Pomidora daj! Krój pomidora! Krój pomidora!
Krój.
No nie! Krój mi pomidora!
<laughs> Co to za hasło w ogóle?
Dawaj to wydawaj.
Krój mi pomidora.
No nie. Ty, my przypierdolimy ten...
Ale. Za dużo, za dużo
Nie
<laughs>
kapusty.
no, sześćdziesiąt były trzy gwiazdki, więc jakby...
Instruktaż. No, tak?
Jest... Tak.
A, zapomniałem czytać. Nie, Kevin, nie zgrywaj teraz bohatera! Szybko wracajcie do zamku. Odwrót! Ja pierdolę, pojebane gówno.
Przejebaliście. Za, du- za mało pomidorków na ziemi było.
<laughs>
Zleżały pom...
Za mało kapusty.
E, jesteście moimi najlepszymi kucharzami, ale jeśli chodzi o zwalczanie...
Robot
No kurwa. <laughs> Wraz z Kelvinem możemy powstrzymać te potwory przed wejściem do zamku, ale tylko na chwilę. Jednak jeśli drożdże zombie rozprzestrzeniają się... Co? Rozprzestrzeniają się po... Dobra, nie chce mi się. Kto jest pieskiem?
rozmnażają.
Dobra, skipuj wszystko.
Kto jest pieskiem? Kto jest pieskiem?
To je, ty jesteś pies, te, piesek.
Miał.
Też dobrze.
<clears throat>
Oczywiście, królewski filiżan został właśnie... Co? Dobra, nie wiem, kurwa. W dupie to mam.
I...
O.
Ej, można się tu ruszać? Co jest?
<laughs>
O! Sieć? Sikać? Co?
Co?
Nie umiesz jeździć. Masz downa.
<laughs>
Jak na tych mapach, że robią jakieś kółka k***a. W filmach co tam jakieś. No. Co to jest?
Sashimi.
Nowy przepis.
Kroimy, kroimy krewetkę albo rybkę.
Oni nie umieją pisać sushi. Tylko jakieś sashimi. Boże, co za kiep. I co ja mam tu?
Gdzie ja jestem? A ja tutaj jestem.
A, okej. Okej, okej, okej.
Nie, kurwa.
Wypierdalaj.
<laughs> No czemu ty rzucasz
Dobra, rybka do wydania.
Dobra.
rybą?
<laughs> Bo jestem Robertem i pro.
Brakuje. Talerze się skończyły.
Dobra, starczy tych rybek, ej, spokojnie.
No nie, czemu tu...
No, to taki kurwa zajebisty. Do kosza, no.
Nie wydaj tych, co nie mamy. Teraz krewety.
Jak dobrze, że co to jest na podłodze nie niszczy się, nie psuje. Bardzo mi się to podoba.
Rel.
Ja ci kurwa zjedzą to zaraz.
No to...
Podłogi można jeść. pięć sekund nie leży.
Weź ktoś tam tą rybę, co jest na talerzu.
Dobra, biorę.
No czemu wy
O kurwa.
Za dużo kucharzy.
wydajecie rybę? Czemu wy wydajecie rybę, jak nie mamy ryby do wydania? Znaczy... Co wy robicie?
<laughs>
Ty kurde Chińczyk, kto jest Chińczykiem?
Ja.
<laughs> No to ty kurwa... Ty wydajesz rybę...
No co?
No ty wydajesz rybę, jak nie mamy ryby do wydania.
W lewym górnym rogu jest pokazane, co.
Ja chuj wie, ja tam po prostu robię, no. Wylecę.
No to patrz, patrz na zamówienia. No co ja robię?
Yy...
A to się to jakoś smaży czy coś?
Nie.
Drogo wyrzuca, stoi.
Na surowo, tylko trzeba pokroić.
Później.
Potem będzie smażenie, no.
Co za kupapa.
tysiąc dwieście. Jo.
No.
Cztery gwiazdki byśmy nauczyli.
Wow! <laughs>
<clears throat>
No to
Hej. <laughs> Patrz jak ja się... Nie wierzę. O Boże.
Dobra, kończcie tą grę, panowie.
O, możesz umieć?
dzisiaj kończymy.
Możesz umieć jeździć? No.
Nie, nie umiem.
czterysta sześćdziesiąt.
czterysta sześćdziesiąt.
Co to
U.
Sushi mi.
jest?
Sushi mi.
Sushi.
A, no tutaj jest sushi. To trzeba rybkę po pokroić, ugotować ryż i e, w tego.
Już gotować. Dobra, to ja, mo to ja go...
Dobra, to ja wezmę, nie wiem.
Y,
Albo ja tutaj jestem.
Co robi?
No to ja też ci ugotuję ryż.
Co to robi?
I to wezmę do tego.
Eee.
No rybkę trzeba pokroić. Macie w rogu tego, jak to się robi wszystko. I trzeba tak, trzeba na talerz rybkę.
Aha.
To... I ryż jak się zrobi. To, no kurwa. <laughs> Popchnąłeś mnie.
No nie.
Sa?
To jest za dużo ludzi.
O co tu chodzi?
No teraz ja cię popchnąłem.
Kto <laughs> wziął i wyrzucił do kosza?
<laughs>
Co no tu z jakiś Chin po kuchni?
No bo to cele są jakieś.
Tele?
Czemu ktoś, <laughs> czemu ktoś wyrzuca cały czas?
O.
Dania.
Do śmietnika?
Eee, no.
A o chuj tu chodzi? Ja pier...
No w lewym dolnym rogu są wszystkie sushi. Nie zabierajcie mi tu to. Ja te ryby po, pokrajne.
Jezu, ile tego?
No.
Dobra, już nie krójcie, konie, bo tu się lagi robią powoli.
Jakie ragi? Nie rzucaj mi. To co to jest? Jakiś...
No co ty mnie?
Ale jakiego?
<laughs>
Ryż jest? Jest.
A mogę... O. Gaśnicy tego co...
Kogo, kogo?
A jak ten ryż wyjąć?
Yy, super o super.
E, musisz wziąć na garnek na tego, na talerz, albo talerzem na garnek.
A czemu pieniądze nam się palą? Dobra. O. Wybombiać. Kurwa, jakaś baba. Dlaczego oni... Yy, co? Czemu? Aha, bo ryż musi...
Garnek zniknął, ja pierdolę.
Nie umiem. Czemu tu ludzie chodzą? Jezu.
No co jest? Nie mogę tego... O. No. Daj mi tą rybę, o, dziękuję.
Co tu się dzieje?
Ktoś mi posunął.
<laughs> Za dużo ludzi.
Ryż nie działa na talerzu.
<laughs>
Może...
<laughs> Ryż
O!
Nie!
nie działa, ryż się zepsuł. No nie.
O Jezu.
tysiąc trzysta, no
Dobra, tysiąc trzysta to na
Kuchnia jak obiadu.
chyba to.
pewno będzie.
No i subcio. Ale ten pies się raduje. Nowy kucharz czarnuch.
<laughs> A
Haha, kto?
Dziękuję.
teraz go dostałem.
<laughs> Ja nie chcę takiej nagrody, dziękuję.
<laughs> Ja też.
Dobra. Nie wiem, jestem zadowolony z mojego Niemca. Z mojego negro.
O Jezu. <laughs> Negro.
Nie? No ty debilu.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
A było tak pięknie. Chciałem cię pochwalić.
trzysta czterdzieści. Uuu, no nie wiem, czy my ten.
Schabik? A, brudne to leży.
A tutaj trzeba talerze psuć. Znaczy psuć, naprawiać.
A ja mogę lizać po prostu?
O, to ja mogę, ja mogę zmywać. Mogę zmywać.
Masz wszystkie przepisy zawsze w rogu na górnym.
O Jezu.
Dobra. Dobra, dobra. No i znowu ryż nie działa, no ja nie wiem.
Tylko teraz musimy jeszcze... No bo musisz go <laughs> najpierw do garnka włożyć.
No.
<laughs> No czemu ty go tam do zlewu chcesz odłożyć?
<laughs>
Dawaj mi go tu na talerz.
E.
Na talerz.
Kur... Ja umiem tylko kroić, kurwa, w tej grze.
Kurde.
O. Po co to?
To do zmywania się nadasz.
No.
Słuchaj.
To?
No nie, dobra, to... Aha, no to tutaj mi włóżcie do tego, tego.
Mm.
I czemu tu jest garnek?
No. Nie wiem, o co chodzi, kurwa, w tej grze teraz.
No dajcie mi ogórki! Pod... E, rzu- możesz rzucać czymś, nie wiem czym.
Wiem.
No.
X-em.
Gdzie są talerze? Nie ma talerzy.
Myją się.
Tu jest jakiś.
Cicho talerze się myją.
Cicho, tata śpi.
Kurwa, ryż się pali.
Dobra, tutaj to.
Gdzie ty to, gdzie ty to, gdzie ty to niesiesz? Gdzie ty to niesiesz?
<laughs> Zostaw mnie.
Dobra, wydawajcie trzy same krewetki i będziemy bogaci.
No, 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 tylko, o, dobra. Nie. No nie, <laughs> no zostaw ten talerz.
<laughs>
Nie kroj mi talerza.
O nie.
<laughs> Nie kieruj talerz.
No nie, czemu tutaj jest... O, zdążyłem.
O, nie dałem.
Już coraz gorzej nam idzie.
Dobra, trzysta sześćdziesiąt.
<laughs> No.
Nie, trzysta czterdzieści.
No także każdy sobie
<clears throat>
To ja mogę cały czas ryż gotować, bo tylko to.
biega. O.
O, tutaj się będziemy dobrze bawić.
O.
Dawaj, Jacek.
<laughs>
O, o yeah.
No dlatego tu chciałeś, bo tu pies rządzi.
No czemu? Aha.
Skocz.
No musisz podnieść sobie tą, bo to jest fajny level, to masz takie guziczki takie, wiesz.
Debil.
Aha, dobra, no tak.
Patrz, jakie są.
Kurde.
dziewięćset, Jezus Maria. No
Z tym, z tym poziomem się męczyliśmy.
Kevin jeden. Bo sami graliście.
strasznie.
No. Gotowanie na parze.
No, tutaj trzeba... Yy, no, zresztą widzicie, dobra, co wam będę mówić. Mówcie jak... O, no dobra. No, gdzie kto jest?
Co się dzieje?
Yy.
Ja jestem tutaj, no
O,
A, ja tu.
to...
dobra.
Kurwa, o chuj chodzi, dobra.
Aha, bo wy jesteście razem cały czas, no to...
Jezu, ale mam lagi.
Aha, dobra. Co to jest?
To wy musicie rzucać na mąkę, na mąkę musicie rzucać.
Jakieś nowe coś. Dobra, to masz sushi.
Ale jakie ja mam lagi? Co,
A sushi to wasze akurat.
Tak?
Nam, nam tylko... My tylko steki potrzebujemy.
Aha.
Steki i mąkę nam musicie rzucać.
co się się rotuje?
Co ci się dzieje?
A gdzie są? Nie no, steki to wy macie.
No. Aha, no, no tak, <laughs> no to mąkę tylko.
Boże.
Czemu?
A, a rybę, rybę, rybę gotujecie na parze tam.
Bez jest to mąką.
Nie dajecie nam.
Dobra. Ale rybę tylko można ją włożyć? Czy... A nie, trzeba posiekać.
Ej, bo nie... Nie mam tego rzucić, bo...
Aha, bo steki trzeba jeszcze ugotować.
Raczej...
Dobra.
A, bo to trzeba z ugotowanym stekiem?
A!
Czy jak to się...
I co, i co, i co, i co, i co z tym
Nie, to
A nie, bo to trzeba
teraz?
teraz na patelnię.
ugotować. To. Dobra, to te miski musicie gotować na parze jeszcze.
Aha, talerz.
No.
Aha.
Weź...
<gasps> O kurwa. Pierdolone gówno.
Dobra, ryba jest do wydania.
O. Dobra, ej, to łatwe.
I weźcie tą miseczkę. Te miseczki do gotowania.
Miseczkę?
Proszę.
No co wy nie robicie? Co wy robicie?
No miskę wzi...
A, bo my mamy to zrobić, dobra. Ja my... <laughs>
Na talerza nie ma. Chuj na brudny.
A, na talerzu nie, nie ma talerza. Nie,
No
Dobra, weź to
talerz, dlaczego?
ugotuj, <laughs>
restartuj.
Weź mi to.
ugotujcie te... Ale niech oni ogarną, że muszą gotować miski.
No nie.
Wy macie gotować na miski.
Ej, dlaczego tego nie mogę dać tu?
Jak kurwa gotować?
No tam na parze dawać.
No to, to co trzymasz, to musisz włożyć do tego na parę, tam gdzie ryby gotujecie.
No jak?
No.
Aha.
Ale tam gdzie nie ma... No bez ryby.
No tylko...
No ja pierdolę.
<laughs>
Ja nie rozumiem, no.
<laughs> No ja...
Ale rozpierdzielone to jest, no.
No, gotowanie jest trudne. No.
No daj
Musicie tam do
Co, że
pokój.
tego...
miskę, że miskę do tego? Nie.
Tak, miskę do tego włożyć. Teraz dobrze ktoś zrobił, że tam się robi.
To trzeba...
No i
No i chuj się pali.
Palimy, palimy!
spaliliście. Dobra.
<laughs>
Od nowa.
No i ryba do wyjebania.
Do kosza.
Dobra, to już wiemy, o co chodzi tutaj, dobra.
Wy tam tylko mąkę robicie i tyle, no. Wy tam nic nie robicie, tylko czyścicie tam.
No.
No. Dobra, macie tu mąkę najpierw.
My tu sprzątamy generalnie.
A!
<laughs> A my tu tylko sprzątamy, no tak.
No tak, no tak.
Weźcie te miski!
Eee...
Dobra, dwie rybki do wydania.
Ja mam jedną.
Kurwa. Miska, dobra.
Po co nam tyle ryb?
Wypier...
Gdzie są brudne talerze?
Wypardonsik.
Musicie nam dać brudne talerze.
Nie mamy. O, gdzie, gdzie to dawać? A, na talerz.
No talerz.
Nie mamy talerza.
Dobra, wydajcie rybkę, jak już stoi na tym. Eee...
Która, a, ta.
Wydajcie szybko to mięso, to mięso szybko wydajcie. No nie zabrałem ci, przepraszam.
Yy.
No weź to wydaj! Wydaj to!
Ale którym, kurwa, przecież?
Talerzem! <laughs> No nie mogę. <laughs> Okej.
Aha, dobra. Czekaj, czekaj. To i...
Popłaczę się.
I na talerz.
Którym, kurwa, to dać?
Tutaj masz talerz.
Jak to dać? Jak to wyjebać?
No tak jak bierzesz.
Nie chcę tego. O, rybkę mogę dać, bo to umiem.
Dobra, to wydanie.
No jak za trudno.
Możecie je wydać.
No trudne. Trudna ta gra.
<laughs> Ale nie rybę.
O kur...
Tutaj zobacz, zobacz.
Jak ja mam to, jak ja mam to wziąć?
No tak jak bierzesz rybę.
O, to. No to to wiem, ale jak wy to robicie? Czemu miska tu jest jakaś? Co to jest? Co to jest?
No to do, do Czekaj.
No ta miska jest do... na parę.
No.
Da.
Tak.
<clears throat>
Co tam podać?
Nie no, wy musicie do tego gówna, żeby się gotowało.
A! Dobra.
Się z rybą gotuje. To czekaj. O, dobra. I to, i ta micha.
No ale nie dwa razy.
To? <laughs>
A person who thinks all the time.
To będzie miał ktoś
Nie, to ja bez tego zejść, kurwa,
<laughs>
podwójną porcję.
nie mogę. Eee.
<laughs>
Bombo.
A co jak dam dwa? A, sama miska się weźmie.
I co ja mam z tym zrobić teraz?
No i na talerz, na talerz. No to podwójną porcję zrobię.
O!
<laughs> I co mam z tym zrobić?
<laughs> Dobra, w tym już nic nie zrobimy.
Przynajmniej nie będzie na marne.
Co to było?
Ja nic.
O, tu
Ktoś stęka.
Ja nic nie.
dziewięćset trzeba. O Jezu, dobra, dobra, już wszystko jasne, już wszystko jasne. Że miseczkę wy mi daj-, dajecie i...
Dobra. <clears throat>
I wy
I tego, dobra.
I nie róbcie wię...
dorobicie miseczkę na parze.
Tak, nie róbcie więcej, macie ten.
Dobra, to najpierw dajemy tam.
Nie róbcie więcej niż potrzebujemy, no.
E, w przepisach.
Dobra.
O, kurwa, jebany.
Weź tą miskę.
A, już, już.
E, to tu. Dobra. A wszystko jasne, wszystko jasne jest. Weź talerze. Nie, wyrzuciłem, kur!
<laughs>
<laughs>
No to
Dlaczego tu źle wyrzuciłem?
Aj.
zróbcie jedno to i dalej rybki. Dwie rybki potem jeszcze. No i potem to.
Tak, tak.
Następną też zróbcie rybkę.
Kurwa, co teraz?
Hmm.
To wezmę. Bo to zleżałe jest. Jakieś.
Nie no, rybkę, rybka, bo nam się zaraz skończy czas.
Rybka.
Kolejną też rybkę.
Czemu w ogóle jest stek z, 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 z. Miska, miska.
Nie, miska nie. Teraz rybka.
Miska, aha. Nie no, miska. Bo już mamy.
Weź tą rybę, weź tą rybę.
Kurwa, ry- ryba się pali.
I wydajcie ją. I następną też rybę. Znowu od razu rybę róbcie. Następną.
Dobra. Bierz to, bierz to.
Hmm.
A, to już. Uj.
Miska i dwie rybki. Dobra, ta miska już chyba będzie git.
Wydajcie, wydajcie rybę.
I czekaj na tą miskę, żeby ją szybko odłożyć i wydać. Pod...
Mm.
Mamy to. dziewięćset było do osiągnięcia.
Nice, nawet z nadwyżką.
S.
O.
Sigma. Jezu, od razu, od razu.
No i w cztery osoby to można gotować.
Za, za, pie za pierwszym razem, za pierwszym razem.
No prawie.
Robert, udało nam się, udało nam się.
Jestem negusem.